Panie pośle, czy to prawda, co jest zapisane w tym projekcie, czy, czy to tylko projekt?
Nie, ale to, że związki zawodowe mają do, prawo do strajku, to jest zapisane w innych ustawach i, i z tego prawa mogą korzystać pracownicy i nikt im nie zabrania.
Ale panie Wiesławie, wy się, wy się powołujecie na tradycję sierpnia osiemdziesiąt.
Te, ale, ale z, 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 nie no, zgoda, ale mówię, jest to zapisane w ustawie i nikt nie zabrania.
Prawo do strajku jest jednym z podstawowych zdobyczy świata pracy. Ale dlaczego chcecie to, wy... ale dlaczego chcecie to wykreślić?
No, nie musi być to zapisane koniecznie w Konstytucji, no ale no, jeżeli, proszę pana, jeżeli związki zawodowe mają prawo do strajku, to niekoniecznie musi być to zapisane w Konstytucji.
Ale dlaczego nie? No ale, ale, no ale, wie, ale, w wielu, ale w większości
Ale konstytucja jest najwyższym aktem.
No
konstytucji.
No ale też nie można wszystkiego wpisać do
jest, jest, ale to oczywiście to
No
konstytucji,
wtedy,
dobrze, ale dlaczego
tak?
to wtedy nie będziemy tworzyli, ale to wtedy nie będziemy tworzyli ustawy o związkach zawodowych, tylko przyjmiemy sobie jeden akt prawny, którym będzie konstytucja, będzie
mamy to wykreślić? Ale to jest zapisane.
A może inwestorzy, przedsiębiorcy się ucieszą z tego?
rozbudowana, która będzie regulowała wszystko. Będzie konstytucja będzie regulowała kodeks karny, cywilny, ustawę o związkach zawodowych, więc no, jakieś absurdy.
No na pewno. Nie, ale to w takim razie, ale to w takim razie po co nam, ale to, ale to, to,
Amerykańska konstytucja,
Panie Michale, proszę dać.
to, to, to.
amerykańska konstytucja zawiera siedem artykułów i wszystkie prawa obywatela e, tam są zapisane, się mieszczą, więc rozpisana, nasza ma trochę więcej, no, ma trochę więcej, ma trochę więcej.
No ale wasza nie ma siedmiu artykułów, jest dużo dłuższa, a akurat prawa do strajku nie ma.
Ja ubolewam, mówię, nad tym, że tworzymy prawo bardzo rozpasane, które potem jest wykorzystywane, bo nie da się w szczegółach zapisać pewnych norm prawnych. One w jakiś sposób są ogólne i wtedy właśnie jest pole do popisu co niektórych biegłych w prawie, żeby te luki prawne wykorzystywać.
Ale jestem, jestem zaszokowany.
Ale prawo do
Więc,
Ja jestem,
strajku...
więc, więc i, i wracając...
zasza, ja jestem zaszokowany, że pan mówi, że prawo do strajku y, to jest ro, rozpasanie prawne. Jestem zaszokowany.
Nie, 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 ja
Mam
Nie, nie,
mówię, proszę pana, nie, nie,
nadzieję, że naszą
to o luki
nie, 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 nie,
audycję
chodziło. Panie Michale, to chodziło o luki.
proszę pana, nie chodziło o to, tylko mówię o prawo, które uchwalamy, że ono jest zbyt rozpasane.
we wszystkich rozwiniętych krajach europejskich to jest zapisane i tego domagali się robotnicy w sierpniu osiemdziesiątego roku.
Dobrze, zostawmy strajki. Miejmy nadzieję, że przedsiębiorcy przynajmniej odetchną z ulgą, jeżeli to zostanie zrealizowane, bo żaden przedsiębiorca no chyba jednak nie przepada za związkami zawodowymi, a już za strajkami to już w ogóle.
Ale dziewięćdziesiąt procent naszego społeczeństwa żyje z kapitału własnych rąk, także.
Nie, nie, no ale, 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 ale mówię, gdybyśmy nie byli, nie, nie byli za pracownikami, to nie ustalilibyśmy minimalnego wynagrodzenia, które ostatnio zostało uchwalone, co pozwala więcej zarabiać naszym pracownikom.
Ale jest ustawa o związkach zawodowych, tak? Cały czas funkcjonuje i prawo pracy też jest mocno.
Tak, tak, także tutaj nie ma elementów takich w, w działaniu Prawa i Sprawiedliwości, które by były przeciwko pracownikowi.
Ale, rozmawia, ale rozmawialiśmy o zmianach konstytucji. Ja pokazałem dwa zapisy, które moim zdaniem pokazują to, że Prawo i Sprawiedliwość chce państwa po pierwsze wyznaniowego, bo nie chce neutralności światopoglądowej państwa, i państwa, które ma służyć tylko bogatym, bo nie chce zapewnić podstawowych
Panowie, zostawmy w takim razie.
Oczywiście, czy, czy pan by, czy pan by chciał żyć w, w kraju, gdzie są dewiacje i zapisane dewiacje są w konstytucji?
praw pracowniczych, które są zapewniane w konstytucjach innych europejskich krajów. Ale jakie dewiacje?
Ja nie chcę.
Neutralność światopoglądowa państwa to jest
Może to...
Nie, ale to, to tak samo to pozwala na potem otwarcie się na związki.
dewiacja? Nie, to chodzi... Ale jak pozwala? To zapewnia to, żeby wszyscy ludzie niezależnie od wyznawanej wiary się czuli dobrze w Polsce.
Panowie, zostawmy ten temat. Ja chciałam zapytać o coś zupełnie innego. Czy to dobrze, że Polacy mają prawo do wyjazdów i do pracy za granicą? Pan Wiesław Kilian, czy to dobrze, że Polacy mają szansę wyjazdu i pracy za granicą?
Oczywiście, że to bardzo dobrze, że mają. Ja akurat nie żyłem w tych, znaczy Żyłem w czasach, kiedy nie można było korzystać z takiej swobody podróżowania i, i pracowania, i legalnej pracy.
I legalnej pracy.
Ja przypominam sobie czas, kiedy ja nielegalnie pracowałem we Francji. Wtedy Hiszpania weszła do Unii Europejskiej. Ponad dziesięć procent Hiszpanów. Wydawać by się mogło, że kraj żyjący z, z Francją obok, że żyjący w kapitalizmie, że nie będzie przemieszczania. dziesięć procent Hiszpanów pracowało we Francji, w Niemczech i rozjechało się po świecie. Dla mnie pozytywne jest to w tym wszystkim, że jak się rozmawia z młodymi ludźmi, którzy wyjechali do Anglii, Irlandii i pracują na Zachodzie, że oni kupują tutaj sobie mieszkania, że inwestują w budowę domów, czyli ich myślenie jest takie, że chcą wrócić, bo jeżeli ktoś buduje dom, czy wykupuje sobie mieszkanie, to kupuje po to z myślą, że, że wróci.
Ale ci młodzi ludzie to deklarują, że oni wrócą.
Tak, tak. I, i, i na pewno pewnego doświadczenia zobaczą, jak tamten kraj funkcjonuje, który no, dużo na wyższym poziomie jest i, i będą pracowali tutaj.
Wzbogacą się finansowo i intelektualnie i będą, jak rozumiem, później...
I, i sądzę, że nie będę miał obaw o przyszłą moją emeryturę za paręnaście lat.
A jaki jest pogląd pana Michała Syski? Czy to dobrze, że młodzi mogą wyjeżdżać i pracować za granicą?
Znaczy to, to, że mogą, to oczywiście bardzo dobrze, bo to był między innymi jeden z argumentów przemawiających za tym, żeby Polska wstąpiła do Unii Europejskiej, czyli żeby Polacy mieli dostęp do otwartych rynków pracy na Zachodzie. I to oczywiście dobrze. Pytanie jest, czy dobrze jest, że tak wielu ludzi i pytanie jest, czy oni to robią także z własnej woli, czy, czy, czy sytuacja tutaj, sytuacja ekonomiczna, socjalno-bytowa w Polsce nie zmusza ich do podjęcia tej decyzji. Często są to dla nich decyzje, decyzje trudne. Oczywiście jest pytanie, czy oni wrócą. Pewnie część zostanie, część wróci, natomiast e, jestem przekonany, że ci, którzy zdecydują się jednak wrócić do Polski, e, faktycznie oni mogą, mogą stać się tym pokoleniem, bo to są teraz w większości młodzi ludzie, ale to może być ta grupa społeczna, która może być bardzo dynamiczna w Polsce i ona może nadać nowy impuls rozwoju, rozwoju kraju, bo gdy śledzimy, to, to są często moi koledzy, koleżanki ze szkoły, ze studiów, z którymi jestem w stałym kontakcie, faktycznie oni tam wiele nowych rzeczy się uczą i na przykład y, y, dla nich szokiem było to, że gdy podejmują tam pracę, od razu y, są otaczani ochroną na przykład właśnie związków zawodowych, których rola jest niepomiernie większa w Wielkiej, Wielkiej Brytanii niż w Polsce.
Socjalną?
Y, I być może gdy oni tutaj wrócą, y, to będą się upominać o te, o te, o te podstawowe standardy pracy, które w Polsce na przykład nie są przestrzegane, co mnie jako człowieka lewicy y, bardzo interesuje. Są to też ludzie, którzy tam na przykład w Wielkiej Brytanii czy w Irlandii uczą się dialogu z różnymi kulturami, bo to są tygle wielokulturowe. Także być może oni przyprowadzą do Polski większą otwartość na świat, bo
Czyli to nie będzie tylko bogactwo finansowe, ale także intelektualne i doświadczeniowe.
intelektualne, natomiast, natomiast ogólnie nie robiłbym z tego wielkiego, to znaczy to jest oczywiście problem Polski, że my nie jesteśmy w stanie w tej chwili z, zapewnić godnych takich mie- miejsc pracy, ale to też się będzie zmieniać, tak jak się zmieniają rynki.
Ale panowie właśnie, czy to nie jest pewnego rodzaju panika, taka troszeczkę sztuczna panika, że, że młodzież wyjeżdża, pół miliona Francuzów rocznie wyjeżdża, pół miliona na przykład do Wielkiej Brytanii, pół miliona, dwa miliony Niemców opuszcza swoją ojczyznę i wyjeżdża do Stanów Zjednoczonych do pracy.
Skąd w takim razie w Polsce ta panika, że młodzi ludzie wyjeżdżają?
Jest to wykorzystywane tylko w kampanii wyborczej, bo jeżeli nie byłoby kampanii wyborczej i ataku na Prawo i Sprawiedliwość, to nie sądzę, że tym argumentem by się ktoś posługiwał, że wyjeżdża tu od nas młodzież, bo nie chce w
Oj nie, nie. Ale, ale panie
Nie,
Polsce żyć.
Wiesławie, nie, ale
młodzież, młodzież chce
Oczywiście,
panie,
wyjeżdżać i chce
że chce.
ale panie Wiesławie, to już wcześniej, to, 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 to nie jest atak na Prawo i Sprawiedliwość, bo to już wcześniej była mowa, podnosiły się takie alarmistyczne tony, także to, to nie jest atak na Prawo i
pracować za granicą. Ale teraz one
Poza tym trzeba
Sprawiedliwość.
ma...
tego.
To, to jest też tak, że to już nie jest tak, że młodzi Polacy wyjeżdżają na zachód do takich niskopłatnych i mało prestiżowych prac, tylko tak, coraz, tak, coraz więcej wyjeżdża dobrze wykształconych ludzi.
Pan Michał Syska. Nie. Bardzo dobrze zarabiają lekarze.
I to jest na przykład problem. Rozmawialiśmy w poprzednim, w jednym z poprzednich programów o, o kwestii tego, jak Wrocław się mógłby rozwijać, że Wrocław mógłby być centrum gospodarki opartej na wiedzy. Więc to, to jest problem, bo to może nam grozić drenaż mózgów, tak, że te osoby, które właśnie mogłyby stworzyć z Wrocławia takie centrum intelektualno-gospodarcze, e, mogą znaleźć pracę w Londynie, w Dublinie, czy, czy w Madrycie, czy w Barcelonie. To jest, to, to jest jakiś problem.
Ale to jest wyzwanie w takim razie dla firm i dla,
To jest wyzwanie dla, dla, polity- dla polityków.
Dla klasy politycznej.
Dla polityków.
i dla y,
Tak.
Ja, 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 ja wierzę w, w taki ogromny potencjał intelektualny Polaków, że nawet jak opuści nasz kraj dwieście tysięcy ludzi, to jest w Polsce grupa ludzi, która może ich zastąpić spokojnie, bo po prostu jesteśmy takim narodem, który bije na łeb na szyję wszystkie kraje, bo jak popatrzymy na olimpiady matematyczne, fizyczne, tam Polacy wygrywają.
osób zatrudniających, jak rozumiem.
Informatyczne olimpiady, gdzieś wygrywamy w konkursach młodzież z Politechniki, z, w programach wygrywa, więc ten
To prawda.
Mamy dobrze
zasób,
To, to
wykształconą młodzież.
oczywiście,
prawda, to
Mhm.
oczywiście wierzę w Polaków.
prawda, to prawda, że nasi studenci wygrywają, ale jednak Nobla w, w naukach technicznych i ścisłych nie osiągnęliśmy, ponieważ ci młodzi ludzie nie mają potem możliwości rozwoju. I to jest problem, że absolwent dobrej uczelni czy dobrego liceum nie, nie ma gdzie
No dobrze, panowie, ale,
To jest problem,
potem się rozwijać.
ale rozumiem, że zgodnie stwierdzicie, że
panie Michale, to jest problem małych środków na wyższe uczelnie.
Tak.
Rząd Prawa i Sprawiedliwości zakłada wzrost pieniędzy na badania naukowe, po to, żeby właśnie tutaj wzbogacić naszych naukowców.
Noż miał dwa lata, szkoda, że wcześniej tego nie zrobił.
No, rząd S L D rządził dwa razy po cztery. To jest osiem lat. I porównywać osiem lat,
I, te, było, i były zwiększone środki, były
Środki
osiem, osiem lat do dwóch
zwiększone środki.
radykalnie zwiększone.
lat, no ale czy na służbę zdrowia w, w tamtym okresie, w tych ośmiu latach wynagrodzenie lekarzy wzrosło, personelu medycznego wzrosło trzydzieści procent?
Też wzrastało.
No nie wzrosło.
a lekarze dostali podwyżki.
A one dostali podwyżki, właśnie.
Ale państwo, ale państwo, ale państwo, państwo nie, państwo nie, nie zaczynaliście rządów, gdy była dziura budżetowa, a my niestety po A W S-ie
I to bardzo wysokie podwyżki. Tak.
Ale panie Michale, teraz jak pan zobaczy,
odziedziczyli, odziedziczyliśmy dziurę budżetową.
Ale to było osiem lat, a tutaj są dwa.
pierwsze półrocze, o czym mówimy, wpływ,
A czy osiem lat ciągłe? Ja nie, nie.
Dwa razy po cztery.
wpływ, nie, dwa razy po cztery.
No to,
Dwa razy po cztery.
E,
to proszę, to proszę sobie spojrzeć, co po, po sobie zostawił rząd A W S-u. To proszę nie traktować tych czterech lat ciągiem.
Nie, no ale tutaj są dwa lata. Pan Wiesław jest w mniejszości,
Poza tym podwyżki.
ja,
Dobrze, ale
Tak.
moim zdaniem, moim zdaniem, moim zdaniem, żeby dobrze wykorzystać czas rządzenia, to jest potrzebne co najmniej dwie kadencje.
więc muszę mu troszeczkę pomagać.
Wrocław miał to szczęście, że po osiemdziesiątym dziewiątym roku mamy jednolitą władzę. Nie ma zakrętów związanych z tym, że przychodzi dana opcja do, do władzy, cztery lata rządzi, potem przychodzi następny i zawraca kije Wisłę.
Nasz czas dzisiaj dobiegł końca. Pan Wiesław Kilian, Prawo i Sprawiedliwość, i pan Michał Syska, Lewica i
Dziękuję Państwu.
Dziękuję.
Demokraci. Dziękuję panom. Dziękuję państwu za uwagę.